No witam serdecznie. Jest nas już ponad 5000, słuchajcie, tutaj subskrybentów na kanale, więc postanowiłem otworzyć się na różne inne, że tak powiem, grupy. No i po prostu dzisiaj odpuścimy, że tak powiem, wszystkie kary dla trolli. Nie wiem, czy mnie słychać, chyba słychać. Czekajcie moment, ja tu muszę sobie się poustawiać. Czyli jednym słowem...
Mikołaj. Witam.
No, witamy, witamy wszystkich.
AREK 2142.
Wszyscy będą mogli czatować.
Witam.
Poznamy też właśnie te... No, poznamy tych trolli i dzisiaj po prostu ustawienia społeczności, jak widzicie na kanale moim. I tak, moderatorzy zostają, zatwierdzeni użytkownicy to są ci użytkownicy, którzy otrzymałem, od których otrzymałem jakąkolwiek pomoc, czy to też po prostu w formie napisania na czacie, czy to też zostaje. Użytkownicy ukryci, czyli po prostu wszyscy, wszyscy trolle dzisiaj będą mieli amnestię. Zobaczcie, ile tego jest. Zobaczcie, ile tego jest. Ci użytkownicy, którzy są tutaj zablokowani, używali właśnie takich słów, słuchajcie. Takich jak tutaj widzicie, ja nie będę tego mówił. Na przykład tutaj miejscowość, czy z kropką, czy nie z kropką. Takich rzeczy jak miejscowości się nie podaje. Leszcz na przykład. Cham, złodziej, cham. Później co tu jeszcze było? No to zobaczcie. Patrzcie, ile tych użytkowników jest zablokowanych. Także dzisiaj będzie króciutki odcinek.
MRTIGGER 015. O kurnia, co to zi?
Dzisiaj to są trolle, oto.
MRTIGGER 015. Szynka XD. Nocne grane.
No.
Witam. Coś się stało? Bo tytuł jest trochę niepokojący.
Nie. Czemu? Dzisiaj odpuszczamy winy dla trolli, także zobaczcie, ile trolli jest. Na kanale zostało zablokowanych, nie? No i dobra. Jednym słowem Robimy tak, zezwalaj na wszystkie komentarze. Przesyłaj do sprawdzenia potencjalnych nie od wiadomości czatu. I teraz tak, jak wszystkich naraz tutaj bym chciał.
AREK 2142. A dlaczego tak?
A tak, dzisiaj postanowiłem po prostu. No chciałem zobaczyć, bo faktycznie bardzo dużo osób pisze na maila, że zostało niesłusznie zablokowanych. No po prostu odpuścimy. No i zobaczymy, no, w następnych live'ach. Dzisiaj wieczorkiem będzie live też z tej końcówki właśnie, tej, którą tutaj wykonuję.
MRGRUBAS 300. Co ty znowu tworzysz? Marcin X. Witam serdecznie.
Kasuję troli. Znaczy, nie to, że kasuję troli, tylko po prostu... Czekajcie, wszystkich się nie da wyrzucić? Się nie da. Jednym poleceniem. No to pewnie około 1000 zablokowanych użytkowników muszę pokasować.
MRTIGGER 015. Wieczorkiem będzie live z TL 494.
Tak, ale ja robię 4 takie, wiesz, końcówki. Wszystko wkładam w obudowę od Joli Rogera.
MRGRUBAS 300. Ctrl plus A.
Ctrl plus... A skąd ty to wiesz? Gdzie to napisali? Tutaj coś napisali? Nie będzie wyświetlane. Ctrl plus... Kurde. Jak to plus? To z shiftem, kurde. Ctrl plus A, tak? To zaznacz wszystko. <laughs> Nie, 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 nie.
Marek Ed. Pira podkreślenie CZ odpuszcza winy tym, co podpadli.
Tak.
AREK 2142.
A tego jest naprawdę, słuchajcie.
Będzie projekt mini zgrzewarki do akumulatorków?
Nie wiem, zobaczymy.
Bowi Bowi.
Może coś i takiego zrobię. Kiedyś.
Cześć. MRTIGGER 015. Matko Bosko, jak to będzie młócić?
No, będzie, będzie. No, w sumie będzie można skrosować 2 razy 1000 lub rozkrosować na 4 razy 500, na przykład jak górki będziemy zasilać, nie? Z tej końcówki. Będzie dobrze, słuchajcie, odpuszczam winy. <laughs> Jak tu ktoś powiedział, o, debil na przykład, taki, kurde, troll. No. Także kasujemy troli, no i zobaczymy, nie? M-Bank, no po co M-Bank tutaj?
Mikołaj. Teraz godzinny live, by troli dopuścić, hehe.
Wieczorem będzie live, no zobaczymy, jakie będą opinie. Po prostu kasuję wszystkich tych takich, którzy podpadli, nie? Znaczy dopuszczam, nie to, że kasuję, tylko dopuszczam do pisania, no bo to raz na jakiś czas, raz na rok można zrobić takie coś.
Frank Castellow. Siemano kurwa, ale ja nie mam bana, szeroki uśmiech. Nocne grane.
No widzisz.
Aż zdziwiłem się, że tyle troli może być.
<laughs> Ale oczywiście te słowa zostają. Te, które tutaj na przykład o tego typu słowa. Słuchajcie, to są trolle z ostatnich 2 lat, także nie wiem, czy to są trolle, bo to są, wiecie, to są ludzie tacy, którzy po prostu, nie wiem, no się... No dobra, no, dużo by gadać, opowiadać. To są wszyscy ci, którzy na przykład na live'ach zostali zablokowani, wszyscy ci, którzy zostali zablokowani w opisach filmu.
HACZ 100. Dzień dobroci dla troli, uśmiechnięta buźka.
Tak.
Rafał W.
Dzień dziecka, przyspieszony Dzień dziecka.
Dzień dobry. Daniel Extribe.
Dobry.
Ale ja nie mam bana. AREK 2142.
No nie masz. Na razie nikt nie ma bana.
Połowa to pewnie 5-minutowe niki.
Nie wiem. Trzeba to po prostu odpuścić, no i zobaczymy, co tu będzie. I dać po prostu szansę, nie? Tak jak każdemu. A, dobra, zobaczymy, odpuścimy. Także <laughs> słuchajcie, jakbym zrobił w sobotę na przykład wieczorkiem gdzieś o godzinie 19 live'a, takiego z 2 godziny, no to z powrotem byśmy mieli tyle <laughs> samo tutaj tych zablokowanych, że tak powiem, ludzi, nie? Niektórzy może niesłusznie, ale niektórzy może komuś dogryźli, nie tylko dla mnie.
Daniel Extribe. Daję łapkę w górę.
No, także
Rafał W. Kurczę, a myślałem, że pana trollowanie nie dotyczy, równa się.
weź, bez komentarza, słuchajcie, to nie, to są po prostu, no, ciężko tu by klikać, ja pierdzielę, ty, na każdego teraz trzeba kliknąć.
MRGRUBAS 300. Myszkę zużyjesz, masz jakaś w zapasie?
<laughs> Mam jeszcze jedno tutaj, w tym drugim komputerze, ale <laughs> dobra, spokojnie, pomału. O, przecież to moderator, co on tu robił? Słuchajcie, nawet moderator podpadł. Także...
Nocne grane. Każdy z nas zasługuje na drugą szansę, ale na trzecią już niekoniecznie.
No, ale trzeba
Mikołaj. Cześć, może jeszcze za emotki.
No, to jeszcze może i tak, bo to sprzed 2 lat.
Frank Castello. Majster, ty taki programista, weź taskera, odpal szeroki uśmiech.
A weź, przestań. Nie mam czasu, a przynajmniej z wami pogadam. <laughs>
Rafal W.
No.
Pira CZ to nie szkolna 17, żeby trollować D.
A czemu szkolna 17? Szkolna 17, a co to? To jakiś adres jest? To... Właśnie, za podawanie adresów na przykład. Też były blokowane osoby. Za podawanie numerów telefonu. Przecież numer telefonu w tej chwili jest czyjąś własnością zarejestrowaną na dane nazwisko.
Daniel Extray. Kononowicz XD.
Też jest. <laughs> No. Ojejku. No dobra, no.
Rafal W. Szkolna 17 to siedziba Uniwersum Konowicza.
O. Aha. <laughs> To ja nie znam takich rzeczy, słuchajcie, to wiecie, to jeszcze nie jestem aż tak w temacie. Ja też dużo się mylę, słuchajcie. Dużo jest tak, że oglądam potem filmy, stare filmy i się dziwię, jakie ja głupoty gadam, nie?
MRTIGGER 015. Asterka Boża?
Jeszcze raz, bo nie słyszałem, co? Asterka Boża. <laughs> No, oglądam takie filmy sprzed 2 lat, mówię, Boże, jak ja głupoty gadałem. Czyli jednak człowiek przez ten YouTube jeszcze się dokształca, jeszcze się uczy, nie? Bo tutaj dużo ludzi podpowiada naprawdę dobrych rzeczy. No, ale ja jestem na przykład tego zdania, że jak ja sam, jak mnie prąd nie kopnie, to ja się nie przekonam, nie? Po prostu ja nie wierzę w jakieś tam obliczenia, wzory. U mnie tutaj wzorów to praktycznie żadnych nie, na kanale to nie ma. Bo dla mnie to jest jedna wielka fikcja, no niby
Rafal W. Nie zna pan i to dobrze dla pana zdrowia psychicznego, uśmiechnięta buźka.
zawsze, słuchajcie, zawsze można zrobić w ten sposób, że to tak jak w matematyce, że 2 plus 2 niekoniecznie jest 4, także ja dla tych wzorów nie wierzę. Dopiero jak ustawię, zmierzę i dopiero jak mi to będzie pracować po prostu tak jak chcę i przez tyle czasu, ile ja chcę, no to wtedy będę wiedział, zobaczcie, poszli. Także dzisiaj nie mamy nic. Tutaj są ludzie zatwierdzeni, którzy po prostu pomagają. Jeśli chcesz być zatwierdzonych, to...
Mikołaj. Elektryka prąd notyka.
No. Dobra. Dzięki. To by było, słuchajcie, w sumie na tyle. Na razie. Tylko jeszcze teraz trzeba to zapisać. A właśnie nie pokazałem, że to zapisuję, bo jak dopóki nie... O Jezu, co tutaj? To ta kamerka mała. Dopóki nie...
Nocne grane. Najważniejsze to mieć pokorę i nie uważać się za najmądrzejszego. Za to cię szanuję.
No właśnie. Dobra, zapisz.
HACZ100. Podchodzę do tematu podobnie.
Zapisuję.
No, moment. Zapisz. Dobra, wszystkie zmiany zostały zapisane. Ok, zobaczymy, co się teraz będzie działo przez jakiś tam niedługi czas. Także to by było, słuchajcie, no było tych trolli, było.
MRTIGGER 015. O, już widzę fajne dławiki. Patrycjusz.
Tak, właśnie wymieniłem, słuchajcie.
A jak dławik na końcówce?
Czekajcie, która to kamera bierze? Moment, bo to ta kamera. Tak, wymieniłem dławiki, bo te są bezproszkowe. I one się nie grzeją. I nawinęłem podwójnie.
Kamil Sokołowski. Witam wszystkich, widzę, że teraz na czasie odpuszczanie uśmiechnięta buźka.
I to będzie jedna strona końcówki, słuchajcie, o to, co tutaj po lewej stronie jest. <clears throat> Właśnie tutaj zacząłem robić tylny panel.
MRGRUBAS 300.
No.
Będzie Anaria. Rafał W. Pytanie teoretyczne, czy energia słoneczna mogłaby dorównać energii z tradycyjnej elektrowni?
I jeszcze przewyższyć.
MRTIGGER 015. Elegancko.
I jeszcze, czekajcie, bo ja tu statyw mam, kurde. Muszę opuścić trochę tu kamerkę. Okej. Okej, to teraz przełączmy sobie tutaj na nią. Dobra. O, i tutaj chcę tak, tutaj będą te 4 sztuki, bo będą 4 końcówki po 500 lub raz, dwa razy po 1000. No i, ale to trzeba byłoby układ dobudowywać, słuchajcie, żeby zrobić mostek z dwóch mostków, czyli 2 razy po 1000 lub 4 razy 500. I tak przy tym zostańmy, bo nie ma sensu robić z tego dwóch KW, bo to bez sensu. Po prostu, o, druga końcówka tutaj, <laughs> taki wynalazek siedział w nim. <clears throat> Druga będzie taka sama. No i to wszystko będzie w obudowie od spalonej, nie? Końcówy mocy. Znaczy od spalonej, od takiej przerobionej. I teraz by było dobrze, żeby ktoś chciał, znaczy w sumie ja sobie zaprojektuję przetwornicę, bo cały pikuś polega na tym, że co z tego, że to są końcówki w klasie D? Jak i tak, i tak zasilić je trzeba z takich kurde ciężkich transformatorów. <clears throat> Trzeba by było teraz do tego dorobić przetwornicę. Słuchajcie, napięcie dwa razy na jedną końcówkę już zrobiłem tutaj symetryczne.
Patrycjusz W. Nie rób na czterech spikonach, wykorzystaj 4 piny, jeden kanał 1 plus 1, drugi 2 plus 2.
Mówisz? Może i tak. Ja bym chciał to widzisz, ja bym chciał, żeby... Znaczy w sumie to ja nie wiem, jak mówisz, że to dobrze.
MRTIGGER 015.
Toroidy konkretne.
Tak, bo to tej końcówki, ale i jak zobaczyłem, jak je w szeregu połączę, to będę miał plus minus 80 V, czyli plus 80, 0, minus 80 na wyjściu, czyli zasilam 160, jak już tutaj widać, kondensatory powymieniałem w tych końcówkach na 200 V. Te zostają te same tysiączki, no bo one są 100 V, ale one są w szeregu. Także 200 V wytrzyma, nie? Już podłączałem je pod te 160 V i bez żadnego problemu. Ona jedna, o taka końcówka daje gdzieś, no, dobite 500 daje, jak nic. Nawet więcej przy tym napięciu. <clears throat> Dokręciłem to wszystko do tego jednego radiatora, no i dwa takie będą, nie? Tak jak było w tej końcówce. I w sumie cztery końcówki. I słuchaj, Patrycjusz, ja bym to zrobił na czterech, bo cztery niezależne kable, na przykład do czterech górek można byłoby puścić. Wiesz, o co chodzi, żeby oddzielnym kablem, żeby nie spinać, no w sobie górkę od górki potem można podpiąć, nie? Dobrze myślę? Nie, no w sumie można faktycznie puścić jedynka, dwójka, nie, jedynka, trójka, dwójka, czwórka, bo to są czteropinowe. Czterożyłowym kablem od końcówki, a potem po prostu w górki przypinać na przykład, nie? W górkach. Ty, no już sobie tak właśnie wymyśliłem, tutaj już wydarłem tutaj tą farbę, która odstaje, jeszcze to będę też wszystko rozkręcał i będę lakierował na nowo.
Patrycjusz W. Ale możesz aktywnie zasilić oddzielnie bas i wysoki.
No i tak, i tak będzie.
Daniel Extreme. Mam takie pytanie, czy wzmacniacz stereo na TDA 2050 pracujący w zasilaniu pojedynczym, wystarczy mu po 0,5, a na kanał czy raczej więcej jest potrzebne, a jak więcej to ile?
Pół wolta na wejściu, 0,5 volta, no to nie zrozumiałem pytania, bo moment. TDA 2050, no to ten mały, ten samochodowy. Pracuje w zasilaczu pojedynczym. Wystarczy mu 0,5 ampera. Pewnie, że więcej. Nie pół ampera na kanał. Pewnie, że więcej trzeba. Jeśli on tam ma chyba bodajże 2 razy 25 czy 2 razy 40 watów aż. No to jeśli ma 2 razy 40 watów, no to przelicz, no 40 watów przy 12 voltach to już masz 4 ampery. No. Pi razy oko. 3,6, no.
Patrycjusz W.
No.
Jednym kablem, cztery przewody, zreszta rob tak jak ci wygodnie, przecież to Piratron w klasie D.
<laughs> No. No, tamten Piratron, no kurde, ja mam go złożonego, słuchaj, tamtego Piratrona. Tylko trafo tutaj zapożyczone do testów, wyjęte z niego, także ten zasilacz z niego jest wyjęty, trzeba z powrotem go włożyć.
Słuchaj, no tutaj...
Kamil Sokołowski. Dyskotekę chcesz otworzyć? Po co komu tyle mocy?
Tu, Patrycjusz, powiedz dla nich, że to jest <laughs> bardzo mała moc. No.
PT47. Mnie też zaliczono do troli buźka mrugająca okiem.
Złożę to. No pewnie tak. Już nie. Już jesteś zapisany. Już wszyscy mają odpuszczone winy.
Daniel Extreme. Ale przy zasilaniu 20 V i 1, a to są dwa scalaki po 35 W.
Aha, przy dwa razy dwa scalaki po 35, no. Nie wiem.
Mikołaj.
No.
Kamil sąsiad denerwuje.
Nie. Nie wiedzą, do jakich to celów ma służyć. Dobrze jest, słuchajcie.
Frank Castello. Pira będzie pato streamy robił w planer szeroki uśmiech.
No, się pomału zaczyna. <laughs> Tak, tak, będzie na plenerze, słuchaj. A ogólnie to... Nie no, zrobię 4, wiesz, 4, bo z tego co tu patrzę, to są bardzo cienkie piny na tych, wiesz. Ja tutaj miałem takie gdzieś złączki, te właśnie spikony jeszcze do... Moment, takie właśnie, nie wiem, od kogoś tutaj było też z jakiejś to końcówki, to słuchaj, to te spikony, o ten akurat. Kurde. No wykręć się. Co, on się zablokował? Nie ma kabla, nie ma za co pociągnąć, słuchajcie. O, już. To te mają konkretne blachy, słuchaj.
MRTIGGER 015. To tak z 2 ampery na kanał jakbyś pełną moc chciał.
No.
MRTIGGER 015. Z tego da.
I tutaj są konkretne blachy, słuchaj, do tego spikona. A te to są takie, widać w płytkę właśnie wlutowywane, okrojone z grubości blachy. Zresztą tutaj widać, zobaczcie, tylko mały pinek. Także ty, słuchaj, ja dam 4 takie, bo to potem nie będziemy, to będzie robić jako bezpiecznik oto. Taki cienki pin.
Patrycjusz W. Złącze Speakon oryginalne, powinno wytrzymać spokojnie 30 amper na pinie.
No tak, no może i wytrzyma, faktycznie. I tak
MRTIGGER 015.
wejścia zrobię na te, tylko odwrotne.
Chińska jakość kurna mać. Patrycjusz W. A te co pokazujesz to są polskie.
Nie wiem jakie... A, no, bo to są od ciebie.
Nie, te są od ciebie, o te. A te z kabelkiem to nawet nie wiem. Dwie sztuki takie mam właśnie grube. Nic tu nie napisali. Zrobię cztery. Cztery końcówki, cztery wyjścia, cztery wejścia, dwa wejścia do krosowania. Znaczy to jest przełącznik z tyłu tutaj gdzieś zapakuję. Do krosowania. Bo no, plus minus 80 daje voltów na jedno.
Daniel S. Prime. Ale żeby było dwie gwiazdka 15 albo 20 WATT na kanał to 30 V 2 a chyba starczy.
I teraz słuchajcie, czy potrzebowałbym transformatorek ten wysokich częstotliwości, żeby ktoś przeliczył dobrze uzwojenia na zasilacz plus minus 80 V, tak żeby wyjście miał plus minus 80 V i przynajmniej 10 amper. Przynajmniej 10 amper na wyjściu. Z impulsówkę, po prostu trzeba złożyć impulsówkę. Bo to faktycznie, słuchajcie, nie tyle ta końcówka, co z tego, że końcówkę się wymieni, jak tu i tak, i tak dalej to wszystko waży. A to właśnie o to chodzi, żeby to wagę zmniejszyć, nie? Te trafo to kurde, jakby dwa razy z sobą złączył, to można spawać już elektrodą, nie? Trójką. Śmiało. Tylko ciekawe jak długo. <laughs> Dobra. Dobra, to by było na tyle. Słuchajcie, wieczorkiem się spotkamy, bo będziemy robić... A, jeszcze będę tego... Dzisiaj pewnie... Nie wiem, no zobaczę, jak to mi wyjdzie z czasem, ale może już dzisiaj zacznę tutaj działać te... O! Na przykład tą końcówkę. To jest końcówka 2,5 kW i słuchajcie, wagi całe G. Tyle, co ona waży, to obudowa blaszana tyle waży.
Frank Castello. Majster Bis pokazał, jak zipali takie trafo, szeroki uśmiech.
Tak, tak. Szkoda. Ja mam większe już tutaj. Już znalazłem większe. Na przykład, o, tutaj siedzi większe. I już przykopcone na czarno. O, dobra. Dzięki za obejrzenie. Słuchajcie, do wieczorka. Wieczorkiem, no, wieczorkiem, co wieczorkiem? No wieczorkiem, a może te DMX-y przefleszować dzisiaj?
Może dzisiaj będziemy flashować, słuchajcie, faktycznie. Będzie mniejsza robota, że tak powiem. Dużo czasu zejdzie się, ale lżejsza.
Frank Castello. Kiedyś to był szeroki uśmiech.
Ale lżejsza.
AREK 2142. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Frank Castello.
Pozdrawiam.
No ja też zwijam się, mano.
Czekajcie, muszę myszkę wygrzebać gdzieś tutaj. Jest. Cześć.